Hej moi drodzy, witam Was. Ostatnimi czasy tak sobie stwierdziłem, że może w ramach tej mojej serii Co wiemy o, wezmę sobie na warsztat wszystkie aktualne projekty game devowe prowadzone przez polskie studia. I tak sobie stwierdziłem i ostatnio właśnie w ramach tego zobaczyliście chociażby Wiedźmina 4. A dzisiaj za to weźmiemy sobie na warsztat Cyberpunka 2. Chociaż oficjalnie jeszcze nie znamy nawet tytułu tej produkcji, bo Cyberpunk 2 to jest oczywiście takie uproszczenie, bo ta produkcja zapewne tak się nie będzie nazywać, tylko jak jakiś Cyberpunk, nie wiem, 2080, 2090 itp. itd. Także, moi drodzy, rozsiądźcie się wygodnie, zachęcam, żeby wziąć jakąś kawcie, herbacie w dłoń i zachęcam Was również do wysłuchania mojego dzisiejszego odcinka. Mimo tego, że CD Projekt Red aktualnie najbardziej pracuje nad Wiedźminem 4, w sensie takim, że do Wiedźmina 4 jest aktualnie przydzielonych najwięcej osób, to mimo wszystko o Cyberpunku 2 dalej bardzo dużo jak na tak wczesny etap produkcyjny wiemy. I sobie dzisiaj zaczniemy od tego, że Cyberpunk 2 jest potocznie również nazywany od Project Orion, bo tak sobie właśnie to nasze polskie studio roboczo nazwało tą produkcję. I aktualnie Cyberpunk 2 jest na bardzo wczesnym etapie produkcyjnym. Głównie w fazie koncepcji i preprodukcji. Formalnie prace mają ruszyć dopiero w 2025-2026 roku, choć zespół już teraz zbiera swoje pomysły na to, co tutaj nowego dorzucić do Cyberpunka. Jak wspomniałem wcześniej, nad Wiedźminem 4 czuwa około 400 deweloperów od tego studia. A uwaga, nad Cyberpunkiem 2 pracuje aktualnie zaledwie 80 osób. No ale z drugiej strony, patrząc na jakim etapie jest ta produkcja, to więcej chyba tutaj nie potrzeba, bo byłoby to tylko marnotrawstwo środków i zasobów, jakie dysponuje to studio. I tutaj na rozwój Orionu zaplanowano zespół liczący około 80 osób. Wśród nich są także weterani, którzy pracowali nad, uwaga, Phantom Liberty, czyli ostatnim i jedynym dodatkiem do Cyberpunka 2077. Studio systematycznie jednak rozszerza swój zespół o specjalistów z branży, m.in. ekspertów od projektowania rozgrywki oraz inżynierii, aby zapewnić najwyższą jakość produktu.
I studio szuka przede wszystkim specjalistów z doświadczeniem zdobywanym w takich firmach jak, uwaga, Blizzard, Ubisoft, chociaż Ubisoft to lepiej teraz nie szukać specjalistów, bo nie wiadomo, czy Shadows nie pogrzebie tego studia tak definitywnie już, bo już jest na granicy chyba wytrzymałości produkcyjnej. Zobaczymy. Ale również CD Projekt Red szuka osób z Massive Entertainment, co ma pomóc uniknąć powtórki błędów z premiery Cyberpunka 2077. Chociaż nie wiem właśnie, czy nawet pod tym kątem, jak szukają w Ubisoftie, to czy to jest dalej sens, bo tamte produkcje, no chociażby ostatni Star Wars, który wyszedł, no to nie był w dość dobrym stanie technicznym, bardzo lekko to ujmując. I co też warto byłoby podkreślić, że te wszystkie osoby, które pracują również nad w sumie Wiedźminem 4, jak i również nad Cyberpunkiem 2, pracują już na silniku Unreal Engine 5. Już o tym mówiłem w moim poprzednim odcinku, że studio CD Projekt oficjalnie przeszło już na właśnie Unreal Engine 5 ze swojego silnika Red Engine, on się nazywał. I zobaczymy, czy podjęli dobrą decyzję, no bo wiadomo, jak się pracuje na swoim silniku, to jego się zna na wylot. A inaczej jest, jak się pracuje na totalnie obcym silniku, chociaż tutaj studio też szuka właśnie specjalistów, którzy już na tym silniku pracowali, ale no mimo wszystko zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Czy oni się ze sobą wszyscy dogadają i czy ten zlepek osób, którego budują do Cyberpunka 2, faktycznie podoła tej produkcji. Co jest też tutaj istotne, skoro mówimy już o Unreal Engine 5, to jest to to, że ten silnik ma również zapewnić realistyczny system tłumu i potencjalny multiplayer. I tutaj pewnie na informację o multiplayerze czekacie, czy będzie. Jeszcze na ten moment nie mamy żadnych tutaj przecieków, chociaż trzymam kciuki, że może będą, bo już CD Projekt przymierzało się do multiplayera przy Cyberpunku 2077. No i tam z różnych powodów, ale zrezygnowali. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko studio tutaj nie spuszcza z gardy i dalej będzie walczyć nad tym multiplayerem, ale już pod kątem kolejnej produkcji. Jednym z kluczowych celów jest stworzenie najbardziej realistycznego i reaktywnego systemu symulacji tłumu. Wyzwania, które do tej pory stawiało trudny punkt w grach otwartego świata, to CD Projekt Red planuje także rozważyć wprowadzenie elementów rozgrywki wieloosobowej, choć szczegóły tej koncepcji pozostawiają jeszcze nieujawnione.
Zobaczymy, jak oni sobie tutaj poradzą z tym właśnie multiplayerem i na jakim etapie produkcyjnym oni będą się starali jego zaimplementować. Czy już na przykład Cyberpunk 2 będzie powstawał od razu z myślą o multiplayerze, czy będzie ten multiplayer dopiero projektowany po tym, jak Cyberpunk 2 zadebiutuje. To jest troszkę taki case, bym powiedział, to jest taki case troszkę właśnie GTA 6, moi drodzy, bo tutaj wszyscy się aktualnie zastanawiamy nad ceną GTA 6. Ile ona będzie kosztować? Niektórzy mówią, że podobno ma to wynosić w okolicach 100 dolarów. No to tam plus minus, moi drodzy, 450 do 500 zł, tak bym powiedział, w przeliczeniu z podatkami od razu i tak dalej. Ale to mówią wszyscy, że te 100 dolarów to ma być od razu już w pakiecie z multiplayerem. Ale znów, z drugiej strony są inne głosy mówiące o tym, że ten multiplayer ma się pojawić jako osobna produkcja. Coś to troszkę tak jak było w GTA 5. Czyli to coś jak teraz mamy troszkę w GTA 5. Mamy tutaj singla jako jedną produkcję i multiplayer jako drugą. No i teraz się właśnie tutaj wszyscy się zastanawiają, jak to będzie tutaj wyglądać. Tego jeszcze oczywiście nie wiemy, ale zobaczymy, jak to będzie też przy okazji Cyberpunka. I dlaczego te dwie produkcje porównałem? Dlatego, bo wydaje mi się, że Redzi gdzieś tam będą się troszeczkę sugerować tym, co oficjalnie zrobi Rockstar ze swoim GTA 6. W jaką stronę tutaj pójdą i czy ustanowią nową tutaj barierę cenową. No i troszkę odszedłem od tematu Cyberpunka, ale wracając, bo mówiłem o tym multiplayerze właśnie, kiedy on będzie implementowany. Ale też warto byłoby właśnie w związku z tym wspomnieć, jaki tutaj studio ma harmonogram prac i jakie tutaj sobie stawia priorytety, jakie wyzwania będą przy tej produkcji. Oczywiście trzeba zacząć od daty premiery, potencjalnej daty premiery. Ze względu na ogrom prac nad innymi projektami, zwłaszcza nad Wiedźminem 4, premiera Orionu najprawdopodobniej nie nastąpi wcześniej niż w okolicach 2030 roku. No niestety, moi drodzy, teraz Wiedźmin 4 jest na tapecie, Cyberpunk 2 jest troszeczkę na drugim planie. Ale jak tylko skończą Wiedźmina 4, to na pewno przydzielą większość osób, jak nie wszystkie z czwórki Wiedźmina, do Cyberpunka 2.
CD Projekt Red obecnie skupia większość swoich sił właśnie przy Wiedźminie 4, co sprawia, że kontynuacja Cyberpunka, choć budowana już na bazie solidnych fundamentów, pozostaje jednak długoterminowym projektem. I ten nasz projekt Orion ma pozostawać grą w perspektywie pierwszej osoby. I co jest też tutaj ciekawe w porównaniu do Cyberpunka 2077, to jest to to, że <clears throat> studio już jakiś czas temu kupiło inne studio w Ameryce. Już teraz nie będę was skłamał, w jakim to mieście, ale w pewnym mieście w Ameryce właśnie mają swoje nowe studio i to po to, bo ono ma między innymi pracować właśnie nad kontynuacją Cyberpunka. I to też nie jest przypadek, że akurat w Ameryce, bo w ten sposób chcą zapewnić jeszcze większą, że tak powiem, imersję tego amerykańskiego świata. No bo wiecie, jak my Polacy pracujemy nad grą, która jest osadzona w Ameryce, to troszeczkę siłą rzeczy wrzucamy <clears throat> swoje spojrzenie na Amerykę. A inaczej to jest, jak będą pracować nad tą produkcją osoby, które faktycznie 24/7 żyją i pracują w Ameryce. I po to jest im przede wszystkim oczywiście to studio. Zobaczymy, czy to faktycznie wpłynie na jeszcze taką większą głębię amerykańskości? Nie wiem, jak to w sumie odmienić. Ale miejmy nadzieję, że to im się tutaj przyda. No bo już przy Cyberpunku 2077 już było czuć ten amerykański klimat. A teraz jeszcze podobno bardziej ma być on odczuwalny. Zobaczymy. Podsumowując, oprócz wcześniej znanych ogólnych założeń pojawiają się nowe wskazówki dotyczące perspektywy gry, ekstremalnego, realistycznego systemu tłumu oraz autentycznego oddania amerykańskiego klimatu, co wskazuje na to, że nasz projekt Orion ma być produkcją o bardzo wysokich ambicjach. Jednak mimo tych postępów cały projekt nadal znajduje się na bardzo wczesnym etapie produkcji, a premiera może nastąpić, jak wspomniałem, w okolicach 2030 roku. Obecnie informacje wskazują, że projekt Orion ma być ambitnym tytułem, który postawi poprzeczkę wyżej w kategorii gier otwartego świata. CD Projekt Red planuje zainwestować ogromne zasoby, aby opracować m.in. system tłumu na niespotykaną dotąd skalę oraz potencjalnie wprowadzić tryb multiplayer. Jednak z racji równoległego rozwoju innych priorytetowych projektów, premiery tej kontynuacji musimy jeszcze długo wyczekiwać. Czyli choć koncepcja jest zaplanowana i prace nad nią już ruszyły, to pełna realizacja tego projektu, przedsięwzięcie to jest daleka przyszłość. Jak wspomniałem, okolice 2030 roku.
I oczywiście tak sobie jeszcze tutaj tak sobie, bo widzę, że mamy jeszcze czas, to moi drodzy, tak się jeszcze zastanawiałem przy projektowaniu tego mojego skryptu do dzisiejszego odcinka, to się zastanawiałem, czy studio właśnie CD Projekt wyciągnie wnioski z premiery właśnie Cyberpunka 2077. I jak widzicie, jest jeszcze troszeczkę za wcześnie, żeby cokolwiek tutaj prognozować. Chociaż ja bym powiedział, że Wiedźmin 4 będzie taką pierwszą jaskółką, you know what I mean? Będzie taką pierwszą jaskółką, która będzie wskazywać na to, czy CD Projekt pójdzie w ślady Cyberpunka 2077, czy jednak w przyczynach przemyśli ten swój cały proces produkcyjny i wypuści dopracowaną grę na premierę. Mam jednak nadzieję, że posiedzą nad tym dłużej i dopracują i wszyscy się będziemy z tego cieszyć, że na premierę jest ta gra grywalna przede wszystkim, nie ta jak jedynka, bo jedynka nie była grywalna. Cyberpunk 2077 powinien wyjść na premierę w takim stanie, jakim jest teraz. Może bez DLC Widmo Wolności, ale mimo wszystko, mniej więcej w takim stanie technicznym on powinien być dopiero na premierę. A ile już mamy lat od premiery jedynki? No właśnie. Dlatego tutaj trzymajmy się może, moi drodzy, tego, że będzie dobrze, że nie pójdą w ślady Cyberpunka 2077. I tak się jeszcze też tutaj zastanawiałem nad tym, czy dostaniemy tę grę w preorderze. Czy są jakieś tutaj plany tego studia w ogóle na preorder? I na ten moment nie ma oficjalnych informacji, że gra będzie dostępna w preorderze. Projekt Orion jest nadal we wczesnej fazie rozwoju, a szczegóły dotyczące modelu sprzedaży, w tym ewentualnych preorderów, i tak się tutaj też zastanawiam, i patrząc na to, że mówimy o roku 2030 dopiero, albo okolicach, to można tutaj swobodnie powiedzieć, że Cyberpunk 2, czy tam Projekt Orion, czy jak on się tam będzie nazywał w przyszłości, na pewno już zadebiutuje na PlayStation 6 i kolejnego Next Gena od Xboxa. Tutaj nie wiem, jak się będzie nazywał, bo Xbox idzie w bardzo dziwną tutaj numerację swoich konsol, także nie wiem, co będzie kolejne. Ale na pewno na Next Geny wyjdzie I wydaje mi się, że wyjdzie jeszcze wersja jakaś na kolejne next geny. Ale teraz to już oczywiście wróżę z fusów i udaję, jaki to nie jestem mądry. Ale no, moi drodzy, tak by to w sumie na ten moment wyglądało. I miejcie tylko na względzie, że to, co ja wam mówię, to są informacje aktualne na dzień 11 marca. Nie wiem, czy pojawią się jakieś nowe informacje, czy może jakieś informacje, które są dostępne tak ogólnie w internecie, zaraz to studio nasze nie zdementuje. Chociaż starałem się tutaj wam mówić tylko z tych oficjalnych źródeł, ale wiecie, zaraz może coś wyjść nowego na światło dzienne, więc miejcie to na uwadze. A tymczasem to będzie na tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za oglądnięcie. Kliknijcie tylko jeszcze jakiegoś lajka, suba. Za wszystko wam bardzo dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Cześć!